Witam, zapraszam do kolejnej sesji Zagrajmy w Morrowind. Ostatnio skończyliśmy w Balmorze, a teraz zajmiemy się, jak obiecywałem poprzednio, kolejnym zadaniem dla Gildii Magów. Tylko najpierw zobaczymy, czy wszystkie informacje wziąłem od Manwe. Na temat chyba szpiegów.
I don't know where to begin.
Zaraz zobaczymy.
It is such an honor to meet you.
Tak, wszystko wzięliśmy. Więc tak, najpierw trzeba odwiedzić Ald'ruhn, Vivec i Sadrith Mora. No dobra, to idziemy teraz teleportacją do Ald'ruhn. Tylko może najpierw zobaczę, czy mamy jakieś składniki alchemiczne. Magia, może tutaj będzie. Nie. To winne. Aha, trochę mamy, więc może najpierw sobie porobimy miksturki. Może nam alchemia skoczy.
How wonderful.
Więc szybciutko do domu. I sobie odpoczniemy, bo mamy trochę mało many. Gdzie to było? Chyba tędy jakoś, tak. No, już widzimy dobrze. Zapiszę, żeby się nie wysypało. Okej, teraz w dół i robimy miksturki. Jak jakieś negatywne efekty, to się sprzeda, więc trochę nam złota przybędzie. Okej, weź wszystko. I robimy miksturki, dobra. Obniża się siła, to może przywrócenie kondycji. Jajco. I coś jeszcze może. O, liść przykrywca. I tworzymy. Ach, nie udało się, tak? Może przywrócenie kondycji. Tutaj. Ja nie mogę. <laughs> Wredne, wredne. Wyleczenie zatrucia, mana... O, chlebek. No, w końcu. Dwie miksturki chyba. Jak dobrze wyczytałem. Teraz co to możemy wziąć? Przywrócenie many może. I zwiększa się siła i inteligencja. Może coś to da, nic. Albo to. O, przywrócenie kondycji, dobra. Nic. Co jeszcze możemy dać? Inteligencja, o. Jest, zwiększenie inteligencji, super, przyda się. <laughs> Osobowość. Siła woli, może coś to da.
Szybkość. Odporność na zwykłe choroby. O, <laughs> dobra. Yeah. Wyleczenie. Obniża się siła, tak? Ciekawe, ciekawe. Obniżenie zdrowia i obniża się siła, dobra. Będzie zabawnie. <laughs> Chociaż się nie udało. Chodzenie po wodzie, weźmy może i to. O, i mamy chodzenie po wodzie. Doskonale, udało się. To teraz weźmy osobowość. Nic, coś innego. Leczenie z otrucia, tak, obniżenie zdrowia. Niestety, składniki zmarnowane. Złoty kanet. Weźmy, wymieszajmy wszystko. Aha, nic nie daje. No dobra. Zobaczmy, co tam jeszcze możemy zostawić w składziku. Chyba zostawimy te kamienie dusz, bo są nienapełnione, więc a tylko zajmują miejsce w ekwipunku. No, doskonale. Co tam jest? Aha, dobra. To wszystko chyba. Całość, zobaczmy. Co możemy zostawić w sumie. Krótkie ostrze 5-7. Chyba to sprzedałem, bo zadaje obrażenia. To znaczy to sprzedamy. Srebrne ostrze błyskawic, bo zadaje tylko 3-7. A to zadaje też, a to zadaje 5-7 i 1,25. Więc dobra. Idziemy do sklepiku. Zobaczymy, po ile mikstury jakieś ciekawe ma Ajira. I udamy się do Ald'ruhn. Tylko najpierw wyjście trzeba znaleźć. Jest. Okej. Co za lagi, ja pierdzielę. Dobra. Może się później uspokoi. Się prześpiłem przy okazji w Gildii Magów, żeby wszystkie punkty many odzyskać.
Welcome, friend. You're nearly a legend around here.
Dobra, chodź Ajira, będziesz kupować miksturki.
What can I do for you, friend?
Warm day to you, friend.
Handel. Brandy. To zostawiamy. Chodzenie po wodzie. Gdzieś tu miałem negatywne takie. Zaraz zobaczymy. Gdzieś tutaj. Dalej raczej, dobra. Kurde, gdzie to było?
Chyba zrobiłem, jak dobrze pamiętam. <laughs> Dobra, to jeszcze dalej zobaczmy. Rany, gdzie to było? Magia. Może tak będzie lepiej znaleźć. Same pozytywne. Jestem pewien, że zrobiłem jakieś miksturki z negatywnym efektem. No to żadnej takiej nie widzę. No trudno. Zobaczymy, jakie ty masz miksturki. Tarcza ognia, kocie oczy, to nie. Nie, anuluj, anuluj. Jeszcze raz handel. Kondycji, inteligencji. Osobowość. Obniża się. Aha, to co kiedyś sprzedałem ci, tak? No dobra. Wszystko mamy, to teraz się teleportujemy do Ald'ruhn. Podróż. Za 11 sztuk złota. Faktycznie taniej niż łazikiem, bo jeden z użytkowników zwrócił mi uwagę na to. I teraz szukamy szpiega. Zabezpieczone pułapką, tak? Może trzeba będzie się włamywać, zastanowimy się jeszcze. Zobaczmy, co jest na dole. Szpieg Telvani. Aha, nigdy byście nie przyjęli, tak? Lubisz nas na 79, więc raczej nas nie okłamujesz.
Can I do for you, friend?
Rany, straszne lagi. Chyba będę musiał zacząć jeszcze raz, tylko jeszcze tutaj popytajmy, bo na szczęście nie ma jeszcze walki.
I'm waiting.
Ty nas tak średnio lubisz, tak? Mhm. Kult Tamriel, ale raczej nawet nie możemy jej spytać o szpiega. Może przez to, że nas nie lubi. Zobaczymy. Aha. Trochę tak podejrzenie nam to zabrzmiało.
That time.
Więc może zapiszmy, dajmy mu łapówkę. Może się przyzna po dobroci. Ach, jeszcze raz, tak. Okej. Nie, nie jesteś, tak?
Say blessings, Sarah.
Czyli wczytajmy. A i przy okazji się prześpimy, bo zapomniałem w końcu to zrobić.
I'm waiting.
Dobra, jeszcze z tobą nie gadałem. Szpieg Telvani. A, nie przyjmujesz szpiegów, tak? Może jeszcze o coś innego zapytajmy. O wielkie rody. Aha, nic nie dało. Dobra. Chodźmy, zwiedźmy, zobaczmy, czy są jakieś tutaj pokoje. Warte odwiedzenia. Zabezpieczone pułapką, tak. A ciebie spytamy jeszcze. Konkretna osoba. Kult Tamiel. To nic, nic, nic. Coś o sobie. To też jako Terminator, okej. Nie mieszam się w twoje hobby, Arnoldzie. To zobaczmy. Przewodnik Waldrun. O, jak fajnie. Mapka.